Marbella, miasto na wybrzeżu Costa del Sol. Miasto znane chyba wszystkim Polakom, odmieniane przez wszystkie przypadki. Miasto licznie odwiedzane nie tylko przez Polaków, ale ludzi z całego świata. Ale Marbella to nie tylko miasto turystyczne, to też miasto do życia przez cały rok. Miasto pełną gębą, posiadające wiele udogodnień, restauracji, centra handlowe, ten piękny park, Parque de la Alameda, starówkę tuż za mną i wiele, wiele innych ciekawych miejsc. Marbella to miejsce, które na pewno warto odwiedzić na wakacje, to miejsce, które warto rozważyć, jeśli myślimy o zamieszkaniu w Hiszpanii. Zapraszam na film. Marbella to nie tylko Puerto Banús i drogie samochody, to też takie miejsca jak to. Piękny placyk pośrodku starówki w centrum miasta. Jest to idealne miejsce, idealne miasto na wakacje, ale też do mieszkania przez cały rok. Posiadamy bardzo bogatą ofertę mieszkań i domów z rynku wtórnego oraz z rynku pierwotnego. Marbella też inwestuje w takie miejsca jak to. Piękny park przy samym morzu, gdzie znajdziemy mnóstwo boisk do siatkówki, piłki nożnej, place zabaw, gdzie mamy piękny pasaż przy samym morzu, gdzie możemy biegać, pójść na spacer, który również doprowadzi nas do centrum miasta. Znajduje się obok pola golfowego Santa Clara. W Marbelli również znajdziemy takie miejsca. Jak widać za mną trwa budowa, dlatego że dookoła pola golfowego Santa Clara mamy sporo inwestycji deweloperskich. Znajduje się na słynnym deptaku w Golden Mile, czyli na odcinku między centrum Marbelli, które jest za mną, a Puerto Banús. Jest to bardzo znane miejsce, gdzie ludzie głównie spacerują, uprawiają sport lub też przychodzą podziwiać widoki na morze.
Marbella to bardzo interesujące miasto, które moim zdaniem chociaż raz warto zobaczyć. A jak Państwo tutaj przyjadą i stwierdzą, że warto kupić tutaj nieruchomości, to zapraszam do kontaktu. Mamy bardzo dużą ofertę nieruchomości z rynku wtórnego, z rynku pierwotnego. Na pewno coś wspólnie wybierzemy. Do zobaczenia w Hiszpanii.